Hej, cześć, witajcie z tej strony Ronnie, witam was w kolejnym odcinku sezony. Dzisiaj mam nieziemską formę. Ciekawe, czy zrage quituję, ale to jest dziesiąta liga! Co tutaj na mnie może czekać? Jakieś słabiaki na pewno. Tutaj się mogę wyluzować, elegancko kogoś zniszczyć, a nie się z tym komputerem denerwować. A dzisiaj sobie zagramy reprezentacjami. W K S, może potem Kamerun, a w końcu Nigeria? Chyba ich nie ma w FIFA.
Zaciekle.
A ja ich znam. I ja pamiętam, jak są tamtą, to ja przegrał z nimi. O fuck. Oni mają dobry skład.
Głównym arbitrem
I wychodzi Gervinho. Pięknie. Został, został. Zamienił się z Drogbą pozycjami. O fuck. Wleciał! Wyleciał! Traore! O ty ciulu! Pa! Ja pierdzielę Traore. Jak tak można? Jak? Dobra, jest Dumbia, jest Dumbia, jest dobrze. Drogba, Drogba, Drogbinho. Pyk. Ja pierdzielę, Begowicz. Przecież ty się kupa podobno. No fuck. No, pięknie, dawaj Dumbia. Idzie szybciutki, pięknie, jeden. W końcu ktoś odważył się na ten ruch. O matko. Wkręca mnie, wkręca mnie w pole karne. Yy, w ziemię znaczy się w pole karne, Boże. O nie, o nie. Super wybicie piłki! Jest! To ja nie decydowałem o tym golu.
Końca sezonu jeszcze kilka meczów, ale jeśli chcą zapewnić sobie tytuł już dzisiaj, muszą wygrać.
W porządku. Ach, bar... Och!
Nie dziwię się radości, bo to gol
Pięknie. Skuteczne wybicie piłki z pola karnego. Mhm. Dzieją się emocje. Jest dzisiaj forma. Zawodnicy grają to, co lubię. Czyli nic. Patrz, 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 jak, jak jajcownik tam wchodzi. Jajcownik! Jaj! Sokora. Okej.
I trafiła.
O! O! O, ho, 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 Drogba, ty petardziarzu.
Piłka, ale najwyraźniej.
Petardziarzu.
Na dodatek takie uderzenie wymaga sporych umiejętności.
A on ich chyba nie ma. A dotycząca strzałów na bramkę.
Ale Włodek mu riposta pierdolnął. Nie tak daleko, nie tak daleko, ale też bardzo ładnie, też bardzo ładnie, Gervinho, Gervinho. Widzisz, widzisz Drogbunię? Nie, on widzi tylko siebie. O, Gervinho, time. O kurde, o kurde.
Czy to wykorzysta?
Powiedz karny. Powiedział!
Jest, będzie.
I tak, idzie i... Daj na chleb! Daj na chleb!
No tak, ewidentnie.
Zaś ten madam będzie mi w dupio. O, ty gnoju. Środek. Nie.
Noż Dumbia, lecisz, lecisz, ależ pięknie, że on tam został samotnie na tym ataku. Pyk! O, o, czerwona! Ale, ale gol zdobywa Gervinho. I oby jeszcze czerwono przypierdolił temu Cwelowi. Za takie głupoty. Pa! Jeb! Pyk! Czerwono! Ale nie, Gervinho doleciał. I jest dzisiaj pewne zwycięstwo. Noż Boli! Boli wrzuci! Wrzucił! To by wpadło! Drogba, coś ty zrobił! Ale nie, bo to jest Drogba! O, fajnie z brązu wykonany puchar. Z miedzi, kur... Dobra, teraz pykniemy sobie Kamerunem. O matko, Jezu, i mi uciekł ten piłkarz. Ten na pewno nie wskoczy. Pewnie! Ten! A wolę uciec. Ten drugi. A, co tam będę skakał? Z takim nastawieniem, no to wiadomo jak to będzie. Futbolowe jaja. Pięknie! Coś co lubię. Dawaj dwa. Dwa i wyłaża, bo już mnie kurwica bierze. Ty, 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 ty. Czyżby pierwszy rage quit? Nie. Nie. No! Fuck yeah. Dwa, jeden. Dwa, jeden. Dawaj, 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 dawaj! Wibu! Eto! Eto! Centymetry! Centymetry! Nas dzielą od zwycięstwa. No! O, nie, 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 nie! O nie! O nie! Nie! Jest! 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 Oh yeah! Piękne zamieszanie! W końcu mo mieć! Dwie bramki mu padły też po takich ciulskach. Asuekoto! Asuekoto! Koniec! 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 Fuck yeah! Zadanie wykonane. Totalne zniszczenie.
<laughs> W pięknym stylu wygrywamy dziewiątą ligę. <laughs> Aj, proszę, czy takich przeciwników mi dawać. Kurde, się dziecko cieszyło, że wygrywało z Ronim dwa zero. Aj, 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 aj. Uff, próbowałem Kolumbią zagrać, próbowałem to mi. Tak im leci. Chilijczykami zagrać. Teraz czas na kebabów. Ciekawy, czy się uda? Wow, udało się. Kebabami gromy. Uhu, w deszczu, wow. Kebaby kontra hamburgery. Kto wygra? Osobiście wolę hamburgery, ale kebabowi też nie odmówię. Ale, ale, ale go robię, ale go wkręcił w murawa. Ale on go wkręcił. Topal, sropal. Stoperan. Czyżby teraz? Czyżby odetchnął na chwilę? Czyżby skupienie poszło w dal? I, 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 i. Jakie flejarze. Kolejarze. Muszę go zaskoczyć czymś. Jest! Zaskoczony! W stylu Realu Madryt. A to jest właśnie Cristiano Ronaldo przy piłce. Cristiano robi jednego, Burak robi drugiego i wdupia bramkarza. Cristiano by wykończył. Wszystko, śmig wszystko śmiga jak należy. Wszystko śmiga jak należy! No kończ! Fuck yeah! No w końcu taki nudny mecz, taki ciul za przeciwnika nie mam. Normalnie taki słaby jak Barcelona grał bardziej atrakcyjniejszy futbol, nie? Ciulu, mać, w końcu, w końcu! Pięć minut, kurwa, za co? Za jakie grzechy pięć minut, kurwa? Ja będę klaskał jak Mourinho zaro. Koniec! Pewne zwycięstwo, chyba sami no dwie albo trzy akcje pokażę z tego meczu. Udało się. To się liczy, że się udało. Że jest jeden zero. Nudne, ale nud-, bo nudne, ale jest zwycięstwo. Elegancko. Trzy zwycięstwa, awans do dziewiątej ligi. Sześć punkcików, już mamy utrzymanie. Jeszcze cztery punkty do awansu. siedem do zwycięstwa, czyli w następnym odcinku ósma liga. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć.